Uszanowanie dla was, drodzy widzowie. Słuchajcie, przede wszystkim łapa w górę, komentarz, byle jaki, nawet kropka wystarczy. Trzeba ten kanał pchać do przodu, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, masakra jest z tym wszystkim. Mogę tylko wrzucać piętnastominutowe nagrania, więc niestety musimy na tym się skupić. Gaszę światło, bo dzisiaj trzeba rozegrać kilka misji. Nie wiem, z dwie, może trzy, jak się uda. Bo trzeba zrobić porównanie, co jest lepsze, demo czy Phasmo. Dzisiaj zagramy sobie standardową mapę i polecimy sobie z... Na pewno krucyfiksa bym wziął, żeby nie zginąć. Termometr by się przydał. Termometr by się przydał, więc jego też weźmiemy. Aparat fotograficzny. Możemy też go w sumie kupić, jeżeli nas stać, to go weźmiemy. I z takim oto wyposażeniem ruszamy na łowy. Uff, dobra, zaczynamy. Ogólnie już jakieś tam teorię sobie wyrobiłem, która gra stricte może być bardziej korzystna, ale to będziemy robić sobie już w podsumowaniu. Dzisiaj skupimy się jeszcze na tej rozgrywce, także standardowo weźmiemy sobie... A, weźmiemy sobie nawet też i termometr. Czy coś jeszcze mogę? No niestety niewiele. Na początku szukamy ducha. Muszę niestety przełączyć się na takie bardziej nasłuchiwanie. Dużo cieplej. No to lecimy. Och. Wystraszył mnie. Nie chcę za dużo gadać, bo mam tutaj aktywny mikrofon i on to wszystko nasłuchuje. Are you here? Give me a sight.
Jeszcze nic nie znaczy. Okej. Okay. Are you here? Give me a sight. Okay, mamy tutaj jakąś aktywność. E. Na razie... Na razie jeszcze jest spokojnie. Temperatura dużo bardziej spada w tym pomieszczeniu. Powiedział, że tutaj jest. Dobra, okej. By być profesjonalistą, trzeba cofnąć się po kilka niezbędnych artefaktów, żeby go namierzyć. Wiemy, że mniej więcej jest gdzieś tam na górze, ale kto to jest? Tego niestety nie wiemy. Pewno lampa by się przydała. Do gadania. Znaczy on i tak to słyszy, więc można ektoplazmy poszukać. Jakie są misje w ogóle? Kto to jest? Brazer Hicks. Sól, notatka i świeczka. No świeczki nie mamy. Póki co pójdziemy i rozstawimy znak. Musimy go jakoś chwycić. Musimy sobie wszystkie gra, gra, glamoty w tym korytarzu. Pójdziemy jeszcze po resztę rzeczy.
Krucyfiks. Aparatu nigdy nie korzystałem, ale krucyfiksa wezmę, żeby się chociaż obronić przed nim w razie W. Zobaczymy. Kurwa mać. Ja pierdolę. Kurwa, dobrze, że tego nie widzieliście. Wziąć latarkę, bo kurwa to jest po prostu I O. I O, I O. Krucyfiks. Nie wiem, jak działa krucyfiks, czy on faktycznie działa na zasadzie takiej jak w Faźmie, że jak się go położy, to jest trochę bezpieczniej. Nie wiem. Ciężko stwierdzić, czy ta postać się pojawiła, bo przebiegło przez to. Nie wiem, raczej wątpię. Powinno być tutaj takie... Yy... Dobra, nie chcę za dużo gadać. Dobra, mamy pierwszy znak. Odcisk palców jest, więc to możemy już wywalić. Temperatura też tutaj dosyć gwałtownie spada. Gdzie ja termometr zostawiłem? O. Kurde, nie latarkę, nie latarkę, panie. Okej. Mamy mroźne temperatury. Drugi znak. Okej, ja muszę się cofnąć do bezpiecznego miejsca, żeby nas nie zaatakowała. I weźmiemy sobie pozostałe elementy i ja muszę tutaj przeprowadzić tak. Mamy do wyboru cztery pozycje. Z czego? Może być obraz, może być jeszcze E M F, Na pewno nie zareaguje na E S G, więc to możemy wykluczyć. Ektoplazma może być. Spirit też może być, czyli może odpowiedzieć. Czyli krótko mówiąc, najprościej będzie, jeżeli ja mam w sobie tutaj do gadania. Dobra. Pójdziemy jeszcze po Spirit Boxa. Może odpowie i mamy sprawę załatwioną. Jeżeli nie, no to ogólnie misji nie wykonamy do końca, bo tutaj nie mam tej świeczki, ale możemy wykonać coś, co jest... Dobra, osiemdziesiąt trzy, więc nie jest źle. Możemy zebrać te notatki i te inne pierdoły, więc to jeszcze damy radę zrobić. Mając krucyfiksa, będziemy w miarę tutaj bezpieczni. Dobra, idziemy na razie zobaczyć, czy on nam odpowie. Give me a sign. Ok. Odpowiedział od razu, bardzo szybko zresztą, więc spoko. Można oczywiście to wywalić. Weźmiemy krucyfiksa. Zaznaczamy sobie odpowiedź ten i mamy gula do zaznaczenia. Ok, zaczynamy zbierać teraz rozrzuconą sól. O, nawet jest y, tabliczka tego, ale to już nie będziemy tego używać. Notatka. Jest druga sól. Czy jedna? Jest. Ok. Dobra, wracamy. Koniec misji. Sprawdzimy, czy dobrze trafiłem. I to by było w sumie wszystko. Więcej niestety rzeczy nie wykonam, bo nie mam świeczki. Trzeba byłoby go zmusić do ataku. A tego niestety już nie zrobimy. Także zobaczymy podsumowanie i lecimy.
Ok, i jest trafiony dobrze, mamy gula. To, co mogliśmy zebrać, to zebraliśmy, także mamy całość. Ok.